Witam w kolejnym odcinku Akademii ARCHLine, w którym będę poruszał temat wymiarowania, tworzenia arkuszy oraz edycji rysunków w środowisku dwa D. Do wymiarowania używam automatycznych narzędzi. Wymiaruję wskazaną ścianę w oparciu o wcześniej wskazane punkty charakterystyczne. Program po wybraniu odpowiednich ustawień dodaje wymiary w oparciu o osie i odczytuje je jako punkty końcowe. Aby dodać zakończenie naszych łańcuchów wymiarowych, wchodzę w menu lokalne i wybieram opcję Dodaj wymiar. Pozostałe ściany zaznaczam i automatycznie dodaję wymiary, nie rozdzielając ich. Kolejna z opcji w automatycznym wymiarowaniu dotyczy wnętrz. Po wybraniu odpowiedniego narzędzia klikam wewnątrz pokoju, a program sam dodaje mi wymiary. Oczywiście pozycję trzeba dostosować. Można również dodawać kolejne punkty na tym łańcuchu. Oczywiście jest również możliwość wykorzystywania standardowych narzędzi do wymiarowania, jak ciąg wymiarowy w pionie lub poziomie, czy pojedynczy wymiar. Tak działają główne opcje do wymiarowania. Więcej o nich można się dowiedzieć z artykułu zamieszczonego na naszej stronie internetowej. W tym filmie nie będę krok po kroku dodawał już każdego kolejnego wymiaru, tylko przechodzę automatycznie do kolejnego zagadnienia, czyli tworzenia arkuszy i umieszczania na nich rysunków. Tworząc arkusz, klikam prawym przyciskiem myszy na arkusz wydruku w menedżerze projektu i wybieram Dodaj arkusz. W nowym oknie wybieram format oraz orientację i zatwierdzam OK.
Kolejny krok to dodanie ramki wraz z tabelą. Film o tworzeniu własnej tabeli można znaleźć na naszym kanale YouTube. Teraz wystarczy już tylko metodą przeciągnij upuść umieścić rysunek na arkuszu, wcześniej podając skalę. Kolejna i już ostatnia na dzisiaj kwestia to edycja rysunków w środowisku dwa D. Możemy to zrobić z pozycji arkusza lub tworząc osobny rysunek dwa D. Jeżeli wykorzystujemy arkusz, to aby przejść do edycji, klikamy prawym przyciskiem myszy na dodanym wcześniej, w moim przypadku przekroju i wybieram Edytuj grupę. Po wybraniu tej opcji możemy swobodnie edytować dokument w środowisku dwa D. Tak jak widać na filmie, możemy dodawać opisy, pojedyncze linie, kreskowanie, a także usuwać niepotrzebne elementy lub zmieniać ich rozmiar. Ważna kwestia jest taka, że zmiany, których tutaj dokonujemy, nie będą miały wpływu na nasz model źródłowy. Tak jak wspominałem wcześniej, na arkuszu możemy to też dodawać kreskowanie. Natomiast musimy pamiętać, że tutaj działamy już w konkretnej skali i po dodaniu kreskowania należy przejść w okno jego ustawień i ustalić odpowiednie odstępy, tak żeby było to dobrze widoczne na naszym rysunku.
Kolejna z opcji to oczywiście podstawowe funkcje jak kopiowanie, rozciąganie, dodawanie punktów końcowych i tak dalej. Wszystko jest dostępne tak, jakbyśmy to tworzyli przy użyciu mm, zwykłego C A D-a dwa D. I kolejna opcja, usuwanie linii, elementów znajdujących się pomiędzy innymi liniami. I finalnie, o czym też już wcześniej wspominałem, jest też możliwość edycji danych elementów, tak jak w moim przypadku kreskowania. Jak widać, program daje nieograniczone możliwości optymalizacji dokumentacji w środowisku dwa D. Oczywiście zmiany, jakie dokonujemy, możemy również uzyskać odpowiednio modyfikując model. Natomiast chciałem też pokazać, że nie jesteśmy zmuszeni tylko i wyłącznie do dokonywania zmian w środowisku trzy D, ale możemy też wykorzystać opcję rysowania dwa D. Po dokonaniu zmian klikam prawym przyciskiem myszy w dowolnym miejscu i wybieram Zamknij grupę. Rysunek jest gotowy do wydruku. To już wszystko w tym filmie, a zarazem jest to ostatni odcinek Akademii. Oczywiście program ma jeszcze sporo do zaoferowania, na przykład tworzenie cyfrowego modelu terenu, moduł inwentaryzacji, analiza nasłonecznienia i wiele innych przydatnych funkcji. Natomiast opcje te mają bardzo dużą funkcjonalność i chcę im poświęcić osobne materiały i nie dodawać ich do Akademii. Także zachęcam do śledzenia naszego konta na Facebooku, naszego kanału YouTube oraz strony internetowej. Dziękuję za uwagę.